Przed nami 202 odcinek tureckiego serialu Złoty Chłopak. Kaja zastaje Sunę z Feritem i jest zły. Suna żąda rozwodu. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w 202 odcinku Złotego Chłopaka. Pelin mieszka z Serterem, jej matka nie może zrozumieć, czemu to robi. Ferit postanawia przekupić strażnika z więzienia, żeby pomóc ojcu. Ferit przychodzi porozmawiać z Kazimem o Seiran, ale nie zostaje dobrze przyjęty. Kazym wypomina mu, ile przez jego rodzinę wycierpieli. Okes odwiedza Orhana w więzieniu i stawia mu warunki. Jeśli zgodzi się je spełnić, wyjdzie z więzienia. Kaja zastaje Sunę z Feritem i jest zły. Suna żąda rozwodu. 28 sierpnia 2023 roku w polskiej telewizji zadebiutował nowy turecki serial Złoty Chłopak, turecki. Yalı Çapkını. Nowe odcinki są emitowane od poniedziałku do piątku o stałej porze na antenie TVP1 o godzina 14, zaś powtórki o godzina 6:05.